Um, everyone knows that Christmas should be white. Bing Crosby got that right. Oh, but I'm in Copacabana, tanning up for Santa. But I'm getting on a plane, a boat, or a train. I'm setting a new course, bearing straight due north. Santa, hold on.
Tosia wie, co przyszło do domu. Mm. Buka! Zobacz, Buka. Choinka! Las przyszedł do domu. Uuu, uciekła? Może się boi. <laughs>
I'm not gonna leave you alone with all the
Dzień dobry, dzień dobry. Świąt nie widać. Znaczy widać, ale po bałaganie i statusie w domu przygotowań świątecznych, no to nie widać, ale najważniejsza jest teraz ona. Piękna. Ze sklepu, <laughs> nie z lasu. Janusz zdecydował się na zakup choinki i oto i ona jest, i choinka. Myślę, że ją ubierzemy jeszcze po naszemu i będzie przepiękna. Buka póki co ma respekt i do niej nie podchodzi, prawda? Więc jest na plus, także zobaczymy. Dzień dobry, dzień dobry, witam się w kolejnym vlogmasie. W ostatnim niestety już vlogmasie będzie to dzień łączony z dwudziestego trzeciego grudnia i z dwudziestego czwartego z trochę porannych e, krzątanin wigilijnych. Wstałam, ogarnęłam się, wyspałam się i teraz mogę działać. A dzisiaj działam chyba tylko na jednym polu, a mianowicie na polu kuchennym, więc zajrzyjmy do kuchni. W kuchni się dzieje. Dziś będzie produkcja gwiazdy makowej. Zaczynam od ciasta drożdżowego i tutaj mam przygotowane ciasto drożdżowe, ale gdzie kucharek sześć, tam nie ma jak nagrywać. Jak na złość, w ostatnich dniach Julka robi trzy bita, to okej, ale Janusz też zaczął wędzić. Mamy tutaj parzenie wędlin swoich. Jest i sparzona już uwędzona kiełbasa, więc swojskie wyroby lecą. No i gotuje się na sałatkę jarzynową, którą Janusz będzie później obierał. Ja dziś przygotowuję gwiazdę makową, kompot z suszu, żeby mieć już spokój. Mam też już zasoloną rybę i zrobiony bigosik i barszcz grzybowy.
E, więc tak naprawdę, więc tak naprawdę jak się dzisiaj uwiniemy jeszcze z ciastem, Jula robi trzy bita, ja jeszcze chcę Israel kakę, to tej pracy będzie naprawdę niedużo. Jutro będziemy kończyć tylko sałatkę jarzynową i będziemy robić uszka do barszczu czerwonego, który w tym roku jest z kartonu.
Dobra.
Tłuszcza.
Mm. A się wiesz, jeszcze westchnie się tak.
Jingle them bells and frolic. Oh, by gosh, some stolly. Eggnog, gin and tonic make Yuletide gay and jolly. Same procedure every year. I just can't get enough. I drink till Rudolph reappears. A toast to him, that red-nosed deer. Jingle them bells and frolic. It's the best day of the year. Come fly with me now, Rudy. I'm loaded. I count the hours and minutes till the last week of December. For me, the Christmas spirits flow as early as September. It's the best of seasons. Come and raise your glass and sing. No need for other reasons.
O, w końcu cicho. Wentylator już nie chodzi. Jesteśmy już przy końcówce. Czas na małą kawę i kawałek ciasta. Janusz już się dopadł. I co, Janusz? Dobre? Dobre. Mm, drożdżóweczka makowa. Mmm, dobre. Jestem dzisiaj obecna, ale nieprzytomna. Mało nagrywam, bo jest tu w kuchni taki hałas. Jeszcze Janusz parzył wszystkie szynki i wędliny. Właśnie poszedł po miskę, bo chcę nastawić swój chleb. Chleb jest chyba z trzech szklanek mąki, jednej szklanki wody i odrobiny drożdży, łyżeczki soli. Nastawiam go na całą noc, na szesnaście godzin i jutro piekę, więc on jest taki fajny. Wydaje mi się, że będzie przepyszny do karpia. Gwiazdę makową muszę jeszcze pokroić. I mam upieczone dwa ciasta, jedno większe, jedno mniejsze, jedno jest na prezent.
Mm. Wiecie co, musiałam dać dwie tacki do kompotu, bo coś tak słaby był, za słaby. Więc dałam dwie tacki swoich owoców wędzonych i teraz będzie pyszny. Jeszcze go porządnie schłodzę, odcisnę. No i będzie kompocik z wędzonych owoców. Pycha.
I'm walking around feeling free, thinking about what's happened to me from July.
Chleb nastawione, nastawione, pazurki zrobione. Właśnie wracam z paznokci, jadę już do pracy, ale po drodze postanowiłam zawieźć jeszcze prezent dla mojej koleżanki. Zostawię jej przy drzwiach i po prostu zrobię jej niespodziankę. Za chwilę mam, za pięć minut pracę właściwie, więc powinnam się pięknie wyrobić, ale co wam chciałam powiedzieć, to chciałam, że miały być białe święta i takich właśnie świąt chciałam, a tu proszę, mamy śnieg, mamy na minusie, więc ten śnieg powinien utrzymać się do jutra. Białe święta, jak dawno ich nie było.
For us, we're falling in love.
Witajcie, w końcu witajcie.
Summer ended, but we did not. We started something, this thing that we got grew stronger. Each day we're together. All the way, oh, we're falling in love. To me, it's perfectly clear we're falling in love. It's true, this part of the year has something in store for us. We're falling in love. Hey! Take walking around, you and me. Christmas time's got the best of me. Then it starts to snow in our hearts. We both know that we're falling in love. To me, it's perfectly clear we're falling in love. It's true, this part of the year, something in store for us. We're falling in love. We're falling in love. I know it's the time of the year when something's in store for Us. 'Cause we're falling in love. That's right.
Franek! Zgubiłyśmy kota. I to w Wigilię. Opiekuje się kotem koleżanki. Jak na złość gdzieś zwiał i uciekł. I nie ma go. Jak do tego doszło, nie wiem. Zgubiłyśmy kota. No i co, Beyoncé? <laughs> Julka nie idzie do bierzmowania, nie jest religijna, nie chodzi do kościoła. No ale w Wigilię cuda się zdarzają. Beyoncé dzisiaj pośpiewa w kościele.
Tak.
<laughs> W jeden rok, jeden raz w roku Julka idzie do kościoła śpiewać, ale to tak trochę było wymuszone, nie?
No trochę było wymuszone od mojej nauczycielki ze szkoły.
No, trochę. A ja opiekuję się Frankiem, którego zgubiłam tak naprawdę. Przyjechałam do koleżanki i tą godzinę, kiedy Julka była w kościele, wykorzystałam i się nawet pomalowałam do Wigilii. Dzień dobry, Wigilia dzisiaj, a vlog dalej nie złożony, ale mam nadzieję, że wieczorkiem usiądę i godzinkę złożę, więc dziś późno jeszcze w Wigilię postaram się tego vloga wrzucić, może po Kevinie, żeby nie przeszkadzać. U nas piękne białe święta sypie, prawda? My jeszcze mamy do zrobienia uszka, sałatkę Janusz zrobił, muszę go pochwalić, choinka jest ubrana, no i już mamy ten swój czas, tak długo na niego czekaliśmy, więc my jedziemy do domu, ogarniamy pozostałość i, i na pewno jeszcze złożę Wam za chwilkę życzenia.
Mm-hmm. Mm-hmm. Where is the line between dreaming and feeling blue? It's four o'clock in the evening. I haven't left my room. But the truth is, if I'm honest, I feel stuck here in the middle. Am I one of those crazy people? Should I stay here or should I let go? Pull the sheets over my head, hoping change is gonna find me. You don't have to remind me.
No w końcu udało się, udało się przygotować Wigilię, jesteśmy już prawie gotowi, żeby zasiąść do wigilijnego stołu. No, u nas w tym roku szału nie ma, poszło nawet całkiem sprawnie i mimo ucieczki kota i niezrobionych uszek zakończyliśmy swoją pracę na dziś. Wszystko jest już gotowe, za chwilę będziemy smażyć karpia i udawać się do rodzinnego grona.
do zrobienia świątecznych zdjęć, bo te robimy co roku i fajnie wrócić wspomnieniami do tego, jak kiedyś celebrowaliśmy te święta. Taki czas wspomnień też naszych najbliższych, którzy niedawno odeszli, których już nie ma między nami. No i czas jak najbliższej więzi razem z rodziną. Ja chciałabym przede wszystkim podziękować Wam za przepięknie spędzony rok, mimo wszystkich przeciwności, za cudowne komentarze, za ogromne wsparcie, za to, że dostałam od Was taki, taką kartę zaufania i że do tej pory większość z Was jednak została na moim kanale i nadal mnie ogląda. Jestem Wam bardzo, bardzo wdzięczna i to dzięki Wam mogę się rozwijać. Także dziś również Was proszę w ramach życzeń o pozostawienie śladu jakiegoś po sobie, zasubskrybowanie mojego kanału, a nawet i udostępnienie, żeby nasze grono się powiększało, a jest ono już coraz większe. I wydaje mi się, że mamy bardzo, bardzo fajny kontakt. Na pewno będzie mi brakować live'ów co niedziela przed świętami, które mieliśmy, bo były naprawdę, naprawdę fajne. Mam nadzieję, że przyszły rok będzie jeszcze bardziej obfity w radość przede wszystkim, w spełnienie marzeń, które każdy gdzieś tam skrycie, myślę, mamy. W zdrowie przede wszystkim dla wszystkich, w pomyślność, no i we wszystko to, co sobie zamarzycie. Ode mnie dla Was moc życzeń, wszystkiego, co sobie zamarzycie, zapragniecie, oczywiście, żeby się spełniło dla Was w jak najlepszym zdrowiu. Sobie życzę mm, więcej subskrypcji, <laughs> oczywiście, żeby kanał się rozwijał. No i być może tego e-booka, być może tego e-booka. Pomyślimy. Na podsumowanie roku jeszcze przyjdzie pora. Tymczasem ja będę się już żegnać z Wami, a na zakończenie przygotowałam dla Was parę wpadek, bo te vlogmasy się tak nagrywało, bo nagrywało i zawsze wisi się to fajne, ale za kulisami też się działo. Pozdrawiam Was serdecznie. Wesołych, wesołych świąt. Czas na wpadki.
I'm gonna tell you
Kolejny kalendarz adwentowy. Co bym się nie nudziła, bułeczka zrobiła mi w pierwszym dniu piękny kalendarz adwentowy. Zwaliła mi kwiat. Ja też. Bułka! Ona jedynie ze stołu. Bułka, co ty? No, kurczę, mówię, kto mi tutaj podgryza dynię? Kalendarz adwentowy numer sto pięćdziesiąt. Obżarta gwiazdka. Tak bułka gryzie gwiazdeczki. Wypieków wyszło ich znacznie więcej, więc uważajcie na, jeżeli ktoś będzie korzystał z tego przepisu, to uważajcie na to, żeby Wam nie wyszło naprawdę mega dużo. Ja te pierniczki można polać oczywiście czekoladą.
Bułka, złaź ze stołu, łobstrańcu dzisiaj. Złaź, Bułka! Ależ to niedobry kot, ależ to niedobry kot. To trzeba normalnie szafranem skropić, a najlepiej czosnkiem jeszcze. Złazi ona. No, już ponagrywałam. Już ponagrywałam. Zejdź, bo Janusz będzie miał brokat. Brokat będzie miał Janusz. Zejdź z tego swetra. <laughs> Ja pierdzielę. No, masakra jakaś dzisiaj. Wynocha! Obydwie! Co tam zgubiłaś?
A
Ej, co tam zgubiłaś? Julka, może ty masz jakąś czekoladę w tych prezentach?
Wszystko możliwe.
Tośka! Tutaj chciał jeszcze.
Tosia, zostaw kota.
Serio? W ten sposób szukasz jedzenia w lodówce? Czy w mikrofalówce? To nie szukaj, dawaj kaszę, gotujemy kaszę.
Ale tak daleko jeszcze do obiadu.
Jak chcesz, to możesz tam mieszkać w tej lodówce. Obydwa. No weźcie mi, dajcie już spokój na razie. Idź sobie weź lody, no. No. Jejku! Zawsze tak jest. Jesteś wszędzie, jak nagrywam. Przyszedł kolega, a on i tak musi zaglądać.
Co to się robi tutaj? O!
Perniczki. Co, Halinka, ciasto robisz? Nie, kurwa, motorem jadę. I bardzo ładnie wydany.
Nie, osiemdziesiąt sześć, kurwa.
Ej, kurwa, nagrywam, a ty cały czas przeklinasz. Mam dziś bardzo słabe światło, ale musicie mi to wybaczyć, bo... O, może tak. O, już łapie mi ostrość na mnie. Nie, nie łapie mi ostrość. No dobra, spróbujemy teraz. I dziś jest plan... Nie, no po prostu się nie da nagrywać. Po prostu się nie da tym nagrywać. O co tu chodzi? No i przyjdzie mi czekać na światło dzienne. Bo albo wyglądam, jakbym miała żółtaczkę, albo wyglądam, jakbym miała solarium przez godzinę zamknięta była. Myślę, że teraz ten program jest zdecydowanie lepszy, aczkolwiek jestem znowu Tak jakoś brzydko. Za dużo światła jakby było. Mm. Wyprawa dronowa numer dwa. Cały czas prosi o jakieś chore aktualizacje, jak się długo nie używa. No i wszystko idzie na przekór. Chciałam zrobić piękne ujęcia do vlogmasów, żeby wystartować z fajnymi widoczkami i cały czas <laughs> siedzę na schodach w domu i bawię się w aktualizację, żeby nie zmarznąć. A druga sprawa to jest też taka, że co wyjdę z dronem na dwór, to po prostu mam taką śnieżycę, że mi go po prostu szkoda wyciągać. Miał nauczyć chrześcijańskich Gregor, Gregor, Gregory. Pierwszy piernik pochodzi z Grecji z około dwa tysiące czterysta, bla, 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 tak, serio, no. Jako że przyprawy dołożone do, bla, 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 bla. Nazwa piernik wywodzi się, kurwa no, wywozi, wywozi się. Żałuję, że przez trzy lata wisiały, mm, leżały egen, egen, Boże! Zobaczymy wczytaj więcej. Nie ma nic takiego piernikowego. Ostatnio odkryłam bardzo dobrą kawę w um, zwierzaki znowu wariują. Ta bułeczka wchodzi w każde jedno lustro. <laughs> Odpalę pistolet i wystrzelam wszystkich, co mi bałagan zostawiają w domu. Tak. Niech będzie naładowany. Ja. To była gwiazda jednego sezonu. Dopóki menadżer ją nie wysuszył.
Yeah, I really hope you love me too.